Witam, witam kochani bardzo, bardzo serdecznie na kanale Mona Mio oraz na kolejnym filmiku. E, słuchajcie, kochani moi, e, ja sobie popijam kawkę, tak sobie siedzę, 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 myślę, e, co by tu dla Was jeszcze może innego nagrać. No i wpadłam na genialny pomysł, e, żeby taką zrobić troszeczkę odskocznię, bo ostatnio tylko się przewijały właśnie zakupy, e, światełka, bańki, bombeczki, e, Mikołajki, skrzaty i tak dalej, albo mierzenie ciuchy, więc pomyślałam, że coś innego e, dla Was nagram. I dzisiaj chciałabym Was zaprosić do mojej kuchni, gdzie pokażę Wam bardzo fajny i prosty przepis na chlebek. Myślę, że jest to o tyle fajny czas właśnie na eksperymentowanie pod tym kątem, ponieważ zbliżają się nam święta. Może się ktoś pokusi, żeby później właśnie na wigilijny stół upiec sobie właśnie taki chlebeczek pyszniutki, świeżutki, niekoniecznie ze sklepu. Więc słuchajcie, jeżeli Was ten temat zainteresował, to serdecznie i cieplutko Was zapraszam do pozostania i do oglądania dalszej części filmiku, gdzie pokażę Wam po kolei, co trzeba robić, jakie składniki są potrzebne do zrobienia tego chlebka. Od razu Wam mówię, że nie trzeba żadnych zakwasów, więc jest bardzo fajny, prosty przepis, nie wymagający jakichś tam umiejętności kulinarnych i tak dalej. Więc <laughs> słuchajcie, jeżeli Was ten temat zainteresował, to koniecznie zostańcie ze mną. Ja rozbieram sweterek, słuchajcie, wskakuję w fartuszek, e, zakasuję rękawy i jedziemy z tym koksem, z tym tematem. Także słuchajcie, do zobaczenia w kuchni e, i będę po kolei Wam opowiadać, e, jakie czynności będę wykonywać. Także do zobaczyska. No i tak, kochani, <clears throat> przygotowujemy sobie miskę jakąś taką większą. Do tego mamy teraz tak, musimy wlać pół litra ciepłej wody, ale nie gorącej. Więc wlewamy pół litra ciepłej wody. Może być przygotowana, nie musi być, może być ciepła z kranu. Do tego dajemy łyżkę cukru. Tak. I dajemy dwadzieścia pięć deko drożdży.
Rozkruszyć do tego. I teraz to musimy fajnie zamieszać, żeby się nam składniki połączyły, żeby się nam drożdże porządnie rozpuściły. No i słuchajcie, tak przygotowaną masę zostawiamy na chwilkę, na jakieś pięć minut do dziesięciu, żeby nam się troszeczkę te drożdże odstały, zaadoptowały razem z nowymi składnikami i później działamy dalej. Także czekamy chwilkę i za chwilę dalszy ciąg. No i kochani, drożdże obudziły się ze snu głębokiego, zaczęły bulkać, więc dobra oznaka. Teraz dajemy, słuchajcie, trzy szklanki mąki. Ja akurat kupiłam tortową, więc będzie biały chlebek, ale możecie spróbować też z orkiszowej, bo wiem, że taka mąka jest do mm, pieczenia chleba, właśnie specjalna jakaś taka. Tu w przepisie jest siedemset pięćdziesiąt, e, siedemset pięćdziesiąt gram mąki, więc to będzie gdzieś około trzy, trzy szklanki mąki. Tak. Nie boimy się, mieszamy. Już nam wychodzi masa. Słuchajcie, ja tu robię trochę źle, bo mieszam złą łyżką, bo powinno się mieszać drewnianą. Do tego, słuchajcie, jeszcze dajemy tak, dwie łyżki oleju.
Tak. I na koniec dajemy jeszcze trzy łyżeczki, słuchajcie, soli. Raz, dwa i trzy. I teraz już będziemy mieszać. Jak nam się te składniki tak ładnie połączą, to słuchajcie, ja jeszcze mam przygotowane pół e, szklaneczki siemienia lnianego, więc dosypiemy, żeby, żeby ten chlebek miał takie ziarenka w środku. Nie, nie trzeba, kto tam chce, kto jak woli. Ja, ja stwierdziłam, że spróbujemy, zobaczymy jak, jak to wyjdzie z siemieniem lnianym. Słuchajcie, jeżeli Wam wyszło troszeczkę za rzadkie, to można jak najbardziej dosypać mąki, żeby ta masa była taka bardziej zwarta. Mąka mące nierówna, słuchajcie, a to nam musi wyjść taka masa dość spoista, że tak powiem.
No i słuchajcie, tak wygląda ciasto. Takie ciasto powinniśmy odstawić na <clears throat> generalnie na całą noc, żeby miało czas wyrosnąć. My tego czasu tutaj nie mamy, więc ze dwie trzy godzinki maksymalnie zostawimy w ciepełku, żeby nam ciasto fajnie wyrosło. Przykrywamy jakąś ściereczką, słuchajcie, żeby, żeby tam sobie fajnie w cieplutkim siedziało. No i widzimy się, słuchajcie, za dwie godzinki z powrotem z wyrośniętym ciastem i będziemy działać dalej. No to kochani, jesteśmy z powrotem. Patrzymy, co tam się wydarzyło. Popatrzcie, tak pięknie ciasto wyrosło na chleb. Teraz go delikatnie poodrywamy po bokach, żeby można było go przełożyć na deskę i później delikatnie jeszcze go pomęczyć. Jak już to ciasto nam się fajnie odrywa od, od yy, miski, wtedy sobie dajemy jakiś taki, ja mam akurat deskę wysypaną mąką, przekładamy to na deseczkę i delikatnie go teraz wyrabiamy.
No i słuchajcie, mamy już ciasto wyrobione. Zostawiamy go na pięć do dziesięciu minut, żeby nam się jeszcze coś tutaj troszeczkę wyrosło. Oczywiście nie musi być jakaś forma piękna, bo to wiadomo jest domowy chlebek, więc nie musimy go jakoś specjalnie bardzo mocno formować. Zostawiamy chlebek na pięć do dziesięć minut i em, później e, musimy, słuchajcie, wziąć i nagrzać piekarnik do dwustu stopni i e, jakieś naczynie, ja akurat wkładam żaroodporne naczynie do piekarnika. Musi się to naczynie nagrzać właśnie do takiej temperatury, czyli dwustu stopni i później to ciasto bezpośrednio już do tego naczynia dajemy do piekarnika. Także musimy w tej chwili przygotować właśnie przez te pięć do dziesięć minut, e, nagrzeje się piekarnik razem z tym naczyniem i później do tego naczynia musimy uważnie wyciągnąć, żeby się nie, po, nie oparzyć i będziemy wkładać chlebek e, na godzinkę do piekarnika i powinien być gotowy. A teraz zostawiamy go właśnie, żeby sobie troszkę odpoczął. No i kochani, jesteśmy z powrotem. Witam Was cieplutko. Słuchajcie, zaglądamy pod ściereczkę. O, popatrzcie, tak nam się super chlebek uformował, więc zaraz go będziemy wkładać do szklanego, szklanego naczynia. Ja już, słuchajcie, mam nagrzany, nagrzany, ja sobie może przesunę troszeczkę teraz ten chlebek, słuchajcie, tak na bok.
Tutaj Wam pokażę, mam nagrzane bardzo gorące właśnie szklane naczynie żaroodporne. No i słuchajcie, tutaj nie trzeba wysypywać w ogóle mąką, nic nie trzeba podsypywać. Po prostu zbieramy chlebek z deseczki, czy no nie wiem, na czym tam robiliście po prostu ten, ten chlebeczek. I przekładamy, słuchajcie, ten chlebek do tego naczynia. Mam nadzieję, że uda mi się to w miarę zgrabnie i zrobić. O. Słuchajcie, nie, nie musi być jakiś, nie wiem, mega pięknie u, um, uformowany, bo jest to chlebek domowy, nie jest to chlebek jakiś z piekarni. Także e, tak, słuchajcie, przygotowany chlebek w naczyniu żaroodpornym wygląda. I teraz, słuchajcie, przykrywamy chlebek em, drugą częścią naczynia i tak przygotowane, tak przygotowane, gotowe zestawienie wkładamy, słuchajcie, do piekarnika na godzinę, z tym, że po czterdziestu minutach, słuchajcie, trzeba będzie otworzyć to denko z góry i żeby chlebek po prostu doszedł nam jeszcze, żeby się zrobiła taka fajna, chrupiąca skórka. Więc teraz wkładamy ogólnie na, do piekarnika na godzinę, na, do dwustu stopni. Nagrzewamy piekarnik, tak jak wcześniej Wam tam powiedziałam. I, e, i na czterdzieści minut chlebek się piecze w całości razem z przykryciem, a później otwieramy i e, zostaje nam jeszcze te dwadzieścia minut e, dopiec właśnie, żeby się nam zrobiła taka fajna, chrupiąca skórka. Więc e, teraz wkładam, słuchajcie, do piekarnika, no i widzimy się, e, słuchajcie, po upieczeniu chlebka. No i kochani, ja wyciągnęłam chleb po godzinie i dziesięciu minutach. Musicie wyczuć swój piekarnik, bo niestety każdy piekarnik inaczej działa. Według przepisu było godzina, ale w moim piekarniku siedział godzina dziesięć minut, więc musicie, musicie to koniecznie u siebie sprawdzić, tak żeby właśnie ten chlebek Wam się tak ładnie zarumienił, wyrósł ładnie, także musicie tam po prostu zaglądać. Być może ja po prostu za długo trzymałam pod pokrywką, mogłam może go wcześniej troszeczkę właśnie o te dziesięć minut odkryć i mógł być wtedy krócej, ale, ale wygląda idealnie. Ja wam go jeszcze Przybliżę. Popatrzcie, taki piękny bochen chleba wyrósł. Przepięknie wygląda, wręcz jak z piekarni, przyznajcie sami. I słuchajcie, na sam koniec, żeby e, ta skóreczka taka była ładna, błyszcząca, to ja wzięłam odrobinę smalcu i przesmaruję samą górę tak delikatnie właśnie smalcem, żeby ta skórka się zrobiła taka delikatna, błyszcząca. No i chlebek oczywiście, słuchajcie, musimy odstawić, bo e, wiadomo, gorącego chleba się nie je, chleb gorący jest niezdrowy. Ja wiem, że będzie wszystkich korciło w domu, bo zapachy są, słuchajcie, niemiłosierne, także e, trzeba się uzbroić w cierpliwość, żeby ten chlebek, e, słuchajcie, ostygł. Więc e, kto tam ile chce, to tyle sobie posmaruje, przesmaruje, żeby, żeby ta skórka właśnie tak troszeczkę tym tłuszczykiem nasiąknęła, żeby chlebek zaczął błyszczeć. Skórka troszeczkę też zmięknie. I chlebek, słuchajcie, odkładamy do wystudzenia. No i kochani, witam Was z pięknym bochenem, który mi tu niesamowicie pachnie pod nosem. Słuchajcie, rozkrojone, popatrzcie, jak on pięknie wygląda w środku. Jest mięciutki, słuchajcie, nie wiem, czy to słychać, jak on tak fajnie chrupie. Jeszcze jest mega gorący, bo tutaj e, idą wielkie dymy z niego, e, więc e, trzeba ostrożnie. Słuchajcie, tak jak wspomniałam, co do pieczenia, każdy musi wyczuć swój piekarnik, każdy zna, więc e, będziecie widzieć, e, ja może troszeczkę faktycznie za długo go trzymałam pod przykryciem, może faktycznie powinien być tylko pół godzinki i później pół godziny dochodzi bez przykrycia i wtedy wychodzi nam godzina, albo może mój piekarnik po prostu jakoś słabiej piecze i dlatego dłużej wymagało właśnie dopieczenie tego chleba. Ale przyznacie, że wyszedł mega piękny, idealny, naprawdę, no chyba nawet w piekarni taki pięknusi, e, <laughs> takiego piękniusiego chlebka nie można kupić. E, także kochani, e, no próbujcie, próbujcie, bo myślę, że warto. E, domowy chlebek bez żadnych e, dodatków, konserwantów i innych badziewi. E, także myślę, że e, musicie koniecznie wypróbować ten przepis. E, piszcie koniecznie w komentarzach, czy będziecie piec przed świętami, czy będziecie próbować, czy wyszedł Wam właśnie chlebek z mojego przepisu, czy nie. Jestem mega, mega ciekawa.
Także kochani, czekam na Wasze informacje, na Wasze wiadomości, róbcie ruch tam pod filmikiem. No i kochani, życzę powodzenia w pieczeniu tym osobom, które skorzystają z mojego przepisu. Oczywiście, jeżeli się Wam dzisiejszy mój filmik podobał, koniecznie lajkujcie. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, cieplutko i miło zapraszam do zasubskrybowania. No i kochani, nie przedłużam, bo już dzisiejszy vlog troszeczkę się nam przedłużył. To by było na tyle, ale tym miłym, ciepłym i pachnącym akcentem kończę dzisiejszy, dzisiejsze nasze spotkanie i słuchajcie, do zobaczenia, do następnego razu i życzę Wam smacznego chlebka. Pa! Słuchajcie, nie mogłam się oprzeć, musiałam zjeść taki cieplutki kawałek. Tak, słuchajcie, chrupie pod zębami. Jest niesamowity. Słuchajcie, jeżeli nie wypróbujecie tego przepisu, to zgrzeszycie, naprawdę. Namawiam Was gorąco, słuchajcie, jest mega, naprawdę jest przepyszny. Róbcie, próbujcie, bo naprawdę warto, kochani. Naprawdę. Polecam, a nie pożałujecie. Także tym chrupiącym akcentem już naprawdę kończę. Pa!